Mariusz Orion Jędrysek, wiceminister Ministerstwa Środowiska, jest dzisiaj moim i Państwa gościem. Wydawałoby się, mi się do niedawna wydawało, powiem szczerze, że polityka surowcowa państwa jest oczywiście bardzo ważnym segmentem, ale niekoniecznie związanym z rolnictwem. Pan uważa zapewne, że jest troszeczkę inaczej.
Nie ma gałęzi, która cokolwiek produkuje, produkcyjnej w gospodarce, która nie używa surowców.
Tak,
Polityka surowcowa państwa to jest 9 filarów, w których kilka...
ale trudniej byłoby mi porozmawiać z ministrem sportu o rolnictwie niż pewnie z panem, bo gdzie jest ta taka główna...
A ja panu powiem, nawet te trzy miejsca się...
Nie, tak? Proszę bardzo, oddaję pola.
Otóż jeden z programów wykonawczych, zresztą w 2006 roku przeze mnie uruchamiany, a nie wyszło to wtedy, chociaż wyszło w jednym przypadku, zaraz powiem którym, właśnie w Bełchatowie. Otóż chciałem zamieniać wszystkie nieużytki, które pozostawane, niezrekultywowane były z różnych przyczyn, czasem ze względu nielegalnej eksploatacji, czyli trzeba usunąć tam śmieci, które się wrzucił i tak dalej, nielegalne odpady i zrekultywować w kierunku rekreacyjno-sportowym. Strzelnice, tory motocrossowe, jazda konna i tak dalej.
Mamy.
To jest i nie.
Mam Ministerstwo Środowiska, Ministerstwo Sportu i Rolnictwa.
Proszę bardzo, jest.
Dziękuję. Panie ministrze.
Co jeszcze? A jeszcze nawet Ministerstwo MON, dlatego że mamy strzelnicę.
Pięknie. Panie ministrze. A teraz, jeżeli chodzi już tylko o pana ministerstwo, Ministerstwo Środowiska i Rolnictwo, to zdaje się, że tutaj jest taki temat, który rolników dotyczy najbardziej, czyli nawozów, tak? To, co się pozyskuje z surowców kopalnianych, co najbardziej interesuje rolników i na co ma wpływ Ministerstwo Środowiska? Metan, tak?
No, powiedzmy wielu, wiele różnych. Otóż po pierwsze, jakie są związki z surowcami kopalnymi w szczególności, a rolnictwem? Po pierwsze, mamy planowanie przestrzenne, gdzie musimy zadecydować i polityka surowcowa przewiduje, ma program wykonawczy w tym kierunku dotyczący planowania przestrzennego, gdzie i w jaki sposób wyważyć, czy ważniejsze jest w tym miejscu rolnictwo, czy jednak można lokalizować kopalnię odkrywkową. Jeśli jest akceptacja społeczna dla kopalni odkrywkowej, bo to jest dla mnie klucz, prawda? No to musimy odpowiednie rekompensaty znaleźć i tak dalej. I są miejsca takie, gdzie ta akceptacja społeczna jest bardzo szeroka, są miejsca takie, gdzie jest zdecydowany protest. Dotyczy w szczególności węgla brunatnego, dlatego że i dlaczego? Dlatego, że węgiel brunatny daje duży lej depresji. Po pierwsze, jest to zwykle dość obszerna, kolokwialnie mówiąc, dziura w ziemi, prawda? Czasami głębsza niż 100 metrów, kilka kilometrów średnicy.
gdzie odpompowuje się, żeby wody nie zalały kopalni, odpompowuje się potężnymi studniami, setkami czasem studni dookoła, w jednym, drugim garniturze. To są ogromne ilości wody, które się odpompuje, wylewa do rzek, ale dzięki temu nie ma kopalnia jest zalana, można eksploatować, ale z drugiej strony w tym rejonie jest susza, a? Więc jest poważne straty donosi rolnictwo. Z drugiej strony nawozy sztuczne, mineralne, no to są wody mineralne, prawda? Jeszcze jedno, może pan dokończę.
Rozumiem. Mhm.
Drugi, które polityka surowcowa, rozwój nowej technologii, przewiduje, że z węgla brunatnego będzie można produkować, i to u mnie akurat tak się składa, że doktorat był obroniony z tego zakresu kilka lat temu, będzie można produkować kwasy huminowe i to metodą bezodkrywkową, czyli podziemną, po prostu przy pomocy procesów bakteryjnych, mikrobiologicznych, czy wyciągamy kwasy huminowe, które są idealnym nawozem dla rolnictwa, bo tam szczególnie, że są piachy, nieurodzaje, to można to jest ta sól ziemi, to jest naprawdę sól ziemi. I oprócz tego metan i wodór jako produkty. To chcemy rozwijać i to jest polityka surowcowa też.
To chcecie rozwijać, a proszę powiedzieć, czy dzisiaj Polska, według Pana, jeżeli chodzi o surowce, których można pozyskiwać i które są używane w rolnictwie, i zwłaszcza jeżeli chodzi o nawozy, czy jesteśmy tutaj jakimkolwiek chociażby mini potentatem, nie tylko zaspokajając polskie potrzeby, ale także światowe, czy to jest tylko polityka życzeń?
Nie, nie, no przede wszystkim w polskich rękach pod kontrolą rządu są zakłady azotowe, prawda, to są Police, to jest Tarnów i tak dalej, są potężne zakłady chemiczne, naprawdę liczące się w Europie, no, które zużywają oprócz metanu także wiele innych surowców. I to jest klucz. My jesteśmy rzeczywiście, no nie wiem, czy odpowiem na to pytanie, ale tak, jesteśmy znaczący w tym kierunku.
Panie ministrze, tak na koniec trochę z innej beczki. Mieszka Pan w mieście czy na wsi?
Bardzo dużo w drodze, czyli gdzieś pomiędzy. Ja mieszkam, jeśli chodzi o Wrocław, to na skraju Wrocławia. Można powiedzieć, że już od samego Wrocławia oddziela mnie taka potężna dwukilometrowa łąka, więc takim jakby osiedlu trochę poza Wrocławiem.
Może nie do końca Pana, ale we Wrocławiu.
Ale natomiast tu w Warszawie, no to póki jestem w ministerstwie, no to mieszkam w samym centrum.
W Warszawie w centrum.
Tak.
Nie do końca być może Pana kompetencje, ale zapytam, może też o Pana prywatne zdanie na ten temat, nawet jeżeli to bezpośrednio pod Pana decyzyjność nie podlega, ale jest to jakaś inicjatywa, która wyszła całkiem niedawno z Ministerstwa Środowiska. Myślę, że temat Panu znany, ustawa odorowa. Dlatego pytam o to, czy Pan mieszka na wsi, czy we wsi, bo coraz więcej jest protestów na wsi, nie tylko związanych z tym, co już bezpośrednio Pana dotyka, czyli na przykład odwodnieniu pól ze względu na odkrywki kopalniane i tak dalej, ale ze względu na to, że tak zwane mieszczuchy przeprowadzają się na wieś i tam spotykają się ze złym zapachem dla nich, tak? Czyli to jest trzoda chlewna czy bydło. Stąd coraz więcej jest zgłaszanych skarg do Ministerstwa Środowiska, a to o dziwo, i tutaj to jest takie dość mocno kontrowersyjne, przez naszych czytelników zazwyczaj niepodzielane, związanych z rolnictwem, bo jesteśmy światem rolnika. Dlaczego ministerstwo, wasze ministerstwo, chce wprowadzić ustawę odorową, która praktycznie likwiduje część polskiej hodowli? Bo te restrykcje, które wprowadza, 500 metrów na przykład, możliwość otwierania hodowli od najbliższych zabudowań, nawet jeżeli to jest jakiś jeden pustostan, gdzie ktoś przebywa raz na rok. Skąd takie pomysły, żeby się w Ministerstwie Środowiska, żeby i tak w hodowlę i w polskie rolnictwo, które ma pod górkę, wprowadzać jeszcze tego typu ustawodawstwo?
Pan nie potrafię na to odpowiedzieć pytanie i nie czuję się ani upoważniony, kompetentny. To jest kompetencja innego wiceministra albo ministra środowiska. Pamiętam, trochę brałem udział, znaczy, na moją intuicję jest tak, jeżeli ktoś się decyduje mieszkać na wsi, no to musi się liczyć z tym, że ma daleko do miasta, że nie ma supermarketu pod nosem, nie ma stacji benzynowej pod nosem, ma pewne inne rzeczy, ale również może mieć zapachy, więc, no, bo taki jest cel funkcjonowania na wsi, więc jeżeli się decyduje, to potem musi z tym żyć.
A na Pana intuicję.
Albo no nie może być takiej sytuacji. Ja, panie rektorze, ja też, moim takim hobby jest jazda na motocrossie. I bywały takie sytuacje, że dokładnie to samo, można powiedzieć praktycznie to samo, że ktoś budował tor motocrossowy na własnym terenie, daleko od miejscowości, gdzieś tam kilometr, ktoś inny budował dom w pobliżu 300 metrów i za rok, za dwa, za pięć są nagłe protesty, bo mu głośno albo się kurzy. No, szanowny panie, no ten tor był wcześniej, prawda? Więc kiedy wybieramy, i to też jest w polityce surowcowej ujęte, kiedy wybieramy miejsce do zamieszkania, powinniśmy przede wszystkim do planu zagospodarowania przestrzennego zobaczyć, wiedzieć, co tam może być, co jest dopuszczone i wtedy decydować, gdzie chcemy mieszkać. No, tak ja to widzę dzisiaj, ale odpowiadam, to nie jest oficjalne stanowisko ministra środowiska i nie wypowiadam się tego projektu ustawy, ponieważ nie ja ją przygotowuję, ja nią odpowiadam.
Panie ministrze, dziękuję bardzo za przybliżenie nam aspektu tego, z czym surowce mogą się łączyć z rolnictwem. Myślę, że dla wielu z nas to było coś nowego.
Pewnie wiele innych rzeczy i aspektów jest. Woda przede wszystkim, to też jest przecież surowiec.
I protesty, z którymi chyba Pan już i Pana kompetencja ma najwięcej wspólnego.
Jest filar dotyczący upowszechniania wiedzy o geologii i górnictwie w polityce surowcowej państwa.
I tam ten filar, między innymi jedno z zadań to chodzi właśnie o relacje inwestorów ze społecznością lokalną, konflikty społeczne i tak dalej.
W przypadku wydobycia surowców takich jak węgiel chociażby i tak dalej, no to te relacje chyba są trudne.
Odkrywkowe kopalnie stanowią największy problem. Proszę zwrócić uwagę, panie redaktorze, w Polsce mamy 7,5 tysiąca kopalni, z czego 90, może 5% albo więcej, 8, no nie, może nie, bo mamy jeszcze odwierty, więc może, ale około 80 powiedzmy procent to są kopalnie odkrywkowe, a więc takie, które są jakąś uciążliwością, często są w większości małe piaskownie, żwirownie, torfowiska i tak dalej. Natomiast duża część to są znowu też kopalnie otworowe, prawda? Bo zapomniałem powiedzieć, że na przykład tam, gdzie pobieramy solankę, którą traktujemy wtedy jako wodę mineralną, my mówimy woda mineralna, to w istocie w prawie geologicznym będzie solanka, a ewentualnie woda lecznicza, bo tak jest to ujęte, albo woda termalna, to też kopalnia.
Wody termalne, wody mineralne i jak my je rozumiemy, a jak widzą je specjaliści od surowców, to myślę, że będzie dobry temat, żeby do rozmowy wrócić za jakiś czas. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam wszystkich.